T V Okazje. Jesteśmy dla Ciebie.
Oddychanie świeżym powietrzem jest teraz ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Powietrze w Twoim domu jest teraz o wiele bardziej zanieczyszczone niż kiedyś. Wirusy i bakterie unoszą się w powietrzu. Bez problemu się rozmnażają i rozprzestrzeniają. Dlatego tak łatwo Ty i Twoja rodzina możecie zachorować. Sprzątanie dziesięć razy dziennie nie rozwiąże problemu. Musisz także oczyścić powietrze w swoim domu. Dlatego potrzebujesz Purize U V Active. To przenośny oczyszczacz powietrza, który wykorzystuje promieniowanie U V C. Zapewnia czyste powietrze w Twoim domu. Czyste powietrze to zdrowa rodzina. Udowodniono naukowo, że Purize U V Active eliminuje bakterie i wirusy oraz zapewnia świeże i nieskazitelnie czyste powietrze. Dzięki temu Twoja rodzina może swobodnie oddychać. Pijemy czystą wodę, dlaczego nie miałbyś oddychać czystym powietrzem? Podłącz urządzenie i pozwól, aby rozpoczęło oczyszczanie powietrza. Sekret Purize U V Active tkwi w zastosowaniu światła U V C, którego służby miejskie używają do oczyszczania przestrzeni publicznych, a szpitale do sterylizacji. Purize U V Active wciąga zanieczyszczone powietrze do komory, gdzie ultrakrótkie światło U V C neutralizuje zarazki i uwalnia czyste powietrze z powrotem do pomieszczenia. Niezależne testy pokazują, że działa nawet na wirus grypy H jeden N jeden, a także na bakterie salmonelli czy gronkowca. Im więcej go używasz, tym czystsze będzie powietrze w Twoim domu. Podłącz oczyszczacz, a Twoja rodzina zacznie oddychać czystym powietrzem. U V Active jest lekki i przenośny. Oczyść powietrze w salonie, ciesz się świeżym powietrzem podczas snu, pozbądź się zarazków z powietrza w biurze i nie pozwól, aby pleśń rozwinęła się w Twojej łazience. Co więcej, Purize U V Active pomaga pozbyć się przykrych zapachów. Zwykłe oczyszczacze mogą być drogie i nieporęczne. Mają filtry, które się zapychają i nawet nie zwalczają wszystkich bakterii. U V Active niszczy zarazki bez filtra, aby Twój dom był higienicznie czysty i bezpieczny. Dodatkowo pracuje naprawdę cicho. Oddychaj zawsze czystym powietrzem z Purize U V Active.
Jem zdrowo, dbam o siebie i dzięki Purize U V Active oddycham czystszym powietrzem.
Wszystkie bakterie, wirusy i zanieczyszczenia, które dostają się do naszego domu, nie opuszczają go bez naszej pomocy. Purize U V Active to najlepszy sposób na pozbycie się zarazków, jaki znalazłam. Teraz wiem, że mój dom jest czysty i odkażony.
Czuję różnicę w zapachu powietrza. Nie choruję już tak często jak wcześniej, dlatego wiem, że działa.
Tej oferty nie znajdziesz w sklepach. Wejdź na w w w kropka t v okazje kropka p l i zamów Purize U V Active teraz.
T V Okazje. Jesteśmy dla Ciebie.